Coraz bliżej święta i otwieram już 16. paczkę z kalendarza adwentowego z książkami. Czuję, że to będzie książka w twardej oprawie, także nie przedłużam i sprawdźmy to. O ja! Bardzo chciałam to przeczytać. To jest książka twórców Podcastexu, czyli takiego podcastu, który zdominował mój rok. To jest podcast o latach 90. i zerowych i naprawdę chciałam przeczytać tę książkę. Tutaj panowie omawiają różne fenomeny właśnie z lat 90. aż do 2005 bodajże roku. I dla mnie to jest takie trochę zanurzenie się w historii poniekąd w takich realiach, które gdzieś tam kojarzę z dzieciństwa, ale nie do końca. I bardzo podoba mi się to, że mogę lepiej zrozumieć moją rzeczywistość, o której świadomości w tamtym czasie nie miałam do końca. Bardzo się cieszę z tego okienka 10 na 10. Mam dobre przeczucia. Także widzimy się już jutro z kolejnym otwieraniem kalendarza adwentowego z książkami.